Powiedz, Maciek, co robimy dzisiaj, bo ja nie wiem.
Szybko, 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 nie mogę. No speedrun.
Speedrun!
<laughs> Biegnie!
<laughs> Biegniemy! Wyrwa jest nieważna!
To wy, to wy otwórzcie, to wy otwórzcie, a ja szybko zespeedrunuję tutaj szuflady, czy
Dobra.
Ja
coś
Ja już mam.
szybko zespeedrunuję wzięcie...
tutaj jest.
O, nie mogę już wziąć.
Krystian, po co, po co, po co, po co, Krystian?
No trudno. Biegnę, biegnę, biegnę. Już idziemy, już idziemy.
Czekaj, ja muszę się cofnąć po tabletki. <laughs>
Chciałem z wyrwy wybrać, chciałem z wyrwy wziąć. Dobra, dobra, już.
Ja wiesz, ja biorę moje tapsy. Elo.
Tapsy, tapsy. E, dobra.
Ciekawe, ile nam to zajmie. Nie wzięłam tabletek. Nie, ja nie wzięłam! <laughs>
Dobra, nie problem, Ola.
Ja zapomniałam.
Idziemy, idziemy szybko. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Zbieramy krucyfiksa, może się przydać. E, pieniądze, nieważne. Dalej, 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 dalej.
Nie, to... Nie, nie zbierajmy.
Biegnę na... U, pieniądze.
Wie, nie zbieraj, to jest speedrun.
Biegnę, biegnę, biegnę.
Prze...
To już nieważne.
Speedrun.
Przepraszam!
Sześć, sześć.
O! Hmm.
Dobra, mam.
<laughs> Lewo, w prawo,
Jedne
Nie szukam nawet,
lewo.
drzwi tylko.
nie szukam, nie szukam. Dalej, dalej.
Dobra, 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 ja też mam, ja też mam jak coś.
Dobra.
Który numer, który numer?
Siódemka, siódemka, ósemka, ósemka,
Dobra, nieważne.
Siedem, siedem!
ósemka, ósemka musi być.
Nieważne. Ósemka, ósemka. To nie siódemka, tylko ósemka, no.
No teraz dziewiątkę, teraz dziewiątkę musimy szukać.
Kurde. Siup, dobra, już, cyk.
Widzicie, musimy szukać jednak.
O, ciemny pokój.
Myślałem, że to były tapsy.
W lewo.
Eee, po prawej tego, świeca.
O, biorę!
Bierz, dobra, bierz, bo może się przydać.
Moja.
Dziesięć.
Dobra, idziemy teraz, idziemy tu czy tu?
Dobra.
W lewo. Yy,
Tu!
E, prawo, ale dobra,
jedenastka, jedenastka,
jedenaście!
idźcie, idźcie, ja wezmę, ja sprawdzę, czy coś tu jest, sprawdzę, czy coś tu jest.
jedenastka. jedenaście, dwanaście, dwanaście teraz. Ale to szybko lecimy jak burza.
Mam klucz szkieletowy.
O!
Klucz szkieletowy? O!
No dobra.
To będziemy musieli wziąć tego, roślinkę.
trzynaście. Co jest, że nie mamy jeszcze ani Rasza, ani nikogo?
Ja się o Krystiana trochę boję.
Właśnie idę.
O, w tą stronę.
Biegnę, biegnę do was.
<laughs>
<laughs> Bo nie
Biegnę do
Maciek, co?
miałem zapalony.
was.
Piętnastka, czyli...
Biegnę.
Do... O, migu, migu.
O, mrygnęło, ale to nic.
Ola, chowaj się do jednej szafy, ja do drugiej. Halo? Ola, gdzie ty uciekasz?
Tu jest dużo szaf, tu jest dużo szaf.
No dobra, super.
Leci!
Chowaj się.
Dobra, dobra.
Ja mam jakieś lagi dziwne.
Biegnę za wami! Uuu!
Okej.
Siema!
Mi też trochę laguje!
Masz jakieś, Ola... No właśnie, laguje coś, to jest oszukany serwer.
Dobra. Lecimy, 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 lecimy.
Ja idę dalej.
Przez oszukany...
Ale jest dobrze, bo teraz na jednej, ja na jednej skrzynce mogę wykorzystać ten klucz, jak kupi... A nie, w sumie to będziemy mogli tego, roślinkę wziąć po drodze.
Ola.
Ja baterię liczyłam, że dostanę, wiesz?
Ja wiem, że dla ciebie to jest silniejsze, ale nie lub tak. <laughs>
Ja potrzebuję baterii.
Co? Co Ola zrobiła?
No bo otworzyła!
No zbiera błyskotki. Zbiera błyskotki.
No to, nie, no to niech ktoś zostaje z tyłu, jak potrzebuje czegoś i niech zbiera.
O, tabletki mam! Ale pogers.
No, dobra, bierz, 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 bierz.
Dobrze! Na...
A, mówiłeś nie otwieraj, no
No.
Trzeba, trzeba na stolikach patrzeć właśnie, czy nie leżą właśnie baterie na przykład, jak idziemy.
widzisz.
Pamiętacie, jak w którejś części biegaliśmy w schodami w górę?
No, cardio chciałeś robić.
Tak?
To teraz y, wracamy po prostu do wyjścia. <laughs>
<laughs> Okej.
Dobra, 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 nie ma problemu.
No.
Idziemy, idziemy.
Ja to internet.
dwudzieste drugie już.
O, a, o Boże!
dwadzieścia dwa.
Prosto, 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 Maciuś.
No, biegnę, biegnę, biegnę. dwadzieścia trzy.
Dawaj, Ola!
O, teleportowało!
Nic nie migało póki co.
Co się...
Teleportowało!
Dwa razy dostałam glitcha, dwa razy.
Teleportowało! <laughs>
<laughs> Ale straciłaś zdrowie jakieś?
Nie, zdrowia nie.
Dobra, dobra, to naj.
O, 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 o.
W sensie zawału dostałam dwa razy, ale tak poza...
Mrygnęło!
Coś mignęło, ale...
Mrygnęło!
Tak wiem. Wiem!
Teraz mignęło na pewno.
No teraz to było ostrzeżenie.
Ja wejdę pod łóżko!
Dobra.
Dobra.
Ale nic nie leci chyba. Leci.
Leci.
Leci, leci, leci.
Leci na pewno leci!
Lagi są!
Uwaga!
Uciekł. Dobra, gonimy go, gonimy go, gonimy go.
Nie ma go!
Ola, są lagi, są lagi.
Tak? Są lagi, są lagi, zabierzcie lagi.
Ale to przez grę. To przez
No,
To przez
grę.
no tak, ale sekundowe opóźnienie daje bardzo duże
grę, tak. O!
Dobra, nie ma czasu, uwaga, szybko, szybko.
opóźnienie.
Raz, dwa, trzy, pyk.
<laughs>
Pieniądze jakieś, cyk, cyk, cyk. Tutaj tapsy biorę już. Sip, sip, sip.
Go, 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 dwadzieścia dziewięć, trzydzieści.
Które to były drzwi?
dwadzieścia dziewięć teraz, dobra.
O, mrygnęło.
Znowu mrygnęło, co jest?
Spoko.
Nie mogło teraz mrygnąć.
To nic nie zmienia.
Dobra, Krystian otworzy.
Nie, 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 nie.
Dobra, szukaj. Ja się boję.
Nie, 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 nie.
Dawaj, Krystian, wierzę w ciebie! Otworzysz!
Ech, chwila.
Ola, to leci czy nie leci?
Nie, nie leci nic.
Okej, okej.
<laughs> Maciek.
O kurde, nie z tej, nie z tej strony jest.
Otwierać mi bramę!
Otwierać, bo przegryzę zaraz to!
Ciii. Nie tutaj było. Nie tu, gdzie polazłem.
Ola, masz paznokcie
Tak.
O.
zrobione? To dobrze, to dobrze, bo musisz niszczyć.
Nie, nie mam. A chcesz mi zrobić?
Ja nie potrafię.
Są niezrobione. O! Słyszę, że tego, ciemno.
O, tutaj może coś będzie. Poczekaj, muszę, muszę, muszę zobaczyć.
Dobra. No to, a to ja na lewo powinienem biec, o kurde.
Nie, nie ma nic.
A, to są złe... Nie, które są dobre drzwi?
No tylko tu są dobre drzwi.
A, dobra,
No właśnie.
trzydzieści dwa.
rozumiem.
I Krystiana właśnie wyrzuca. <laughs>
O, tabletki!
Tapsy biorę, ukradłem
Jeszcze.
Czy to jest bateria?
bateria, kradnę.
No nie, Krystian, ja też
Dobra.
<laughs>
potrzebuję!
trzydzieści trzy i lecimy do trzydzieści cztery.
trzydzieści cztery.
Okej, okej.
Ładnie speedrun.
Biegniemy!
Go, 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 go.
Uuu, speedrun!
Ale że już! Ja myślałam, że jeszcze trochę!
No już! Już speedrun, kurde, Ola!
No nie.
Okej.
Dzięki te...
Bijemy rekord!
No dzięki temu ucieczce mamy szybszą teraz dojście, kurde.
Walnąłem w framugę od drzwi.
Ja też, bo źle upozycjonowało moją postać, to jest oszukane.
Ja też! <laughs>
Ja, ja do prokuratury zaraz to wyślę. W prawo.
No, wszyscy walnęliśmy.
Ale, ale zaraz. Dobra, damy radę, kurde.
Czemu mi tak rzuca myszką i mnie dogania z tyłu słyszę? Coś jest nie tak.
Specjalnie, specjalnie.
Ja tu robię speedrun, przecież ja nie będę robić jakichś remake'ów trzydziestokrotnych, żeby to naglać.
Biegniemy, kurde.
Ja już biegnę dalej.
Moja bateria!
A, cwaniara zabrała mi batergnie.
A ja mam pytanie. O, o, czterdzieści
E, cztery
czterdzieści dwa.
jeden.
jeden, cztery dwa.
Dobra. Ja mam pytanie, bo zawsze jak on nas goni, to słychać na koniec, jak on krzyczy.
No.
A jak on krzyczy, jak on ma tylko oko, a nie ma buzi?
Złapię cię, złapię cię.
E, ile?
O, tabletki.
Cztery, czterdzieści trzy chyba, nie?
Nie wiem.
Chyba tak.
Nie!
A! Ja się wystraszyłem i do szafy się schowałem.
czterdzieści trzy jak coś.
<laughs> Maciek!
<laughs> Widziała?
Który numer? czterdzieści cztery teraz, dobra.
czterdzieści cztery, nie patrzyłem, więc nie wiedziałem.
cztery cztery, przepraszam bardzo, bo ktoś mi podczas speedruna przeszkadza, już biegnę.
czterdzieści pięć, tak? Oli, dobra.
Tak.
Ja też.
Dobrze.
Dobra. Prawie pięćdziesiąt. Ola, sprawdzaj, co tam jest. Sprawdzaj, czy coś dobrego.
O, skrzynka!
Dobra.
Bateria! Dziękuję.
Dobra, super, czterdzieści sześć było, czterdzieści siedem, biegniemy.
No, dobrze, że spojrzałeś, bo ja nie wiedziałem. <laughs> Szczerze mówiąc.
czterdzieści siedem.
Ola, jaki speedrun!
O, dobrze, ole dobrze, jak Romę sprinterować umie.
Rzeczywiście. Ola, ciśnie, ciśnie, no. Ej, dwa razy te same.
Kurde, a czemu ja tak szybko biegnę?
No
Ale w sensie...
No bo tapsy wzięłaś.
dobrze.
Nie, nie, w sensie tak długo mi chodziło, wiesz, bardziej.
A, no to dobrze.
A to nie wiem.
czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt, Ola, ja już wchodzę, ja nie ma czasu, Ola, już
Może wzięłaś jakieś ulepszone tapsy.
Już, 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 tak!
mogę, mogę, po, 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 wchodzę.
Siup! Jesteśmy, dobra.
Krystian?
Nie stresuj się, po prawej stronie zweryfikuj wszystkie książki tabletkami i zbiegaj je szybko, zbieraj je szybko.
Tak? Ja nie mam tabletek.
Moja! Kto podniósł tą książkę?
Ja nie mam tu tabletek.
Podniosłeś tą książkę?
Podniosłem ją, tak.
Ciupel.
U mnie nie ma żadnych jak coś.
Na pewno?
No nie ma, więc ja notatkę tylko wezmę.
Dobra. <laughs> Krystian, jak tam? <laughs> Tak zwana...
Pam, pa, para,
Ee...
On schodzi na dół, czy on wlazł na górę?
para, pa, pam.
Na górze, na górze.
Wlazł na górę. Teraz będzie na dół schodził.
No dlaczego, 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 dlaczego teraz?
Dobra.
Dlaczego?
No bo teraz schodzi, idzie na środek.
Idzie na pewno na środek Ola?
Tak, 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 na pewno.
Niech nie idzie na środek. O Jezus, ja tu jestem.
Poszedł na środek.
Dobra, jest na środku faktycznie.
O nie, on idzie do mnie.
Dobra, szukam książek. Tu jest jedna, tu jest druga.
Ola, chyba u góry są wszystkie książki.
No ja zbieram właśnie, wiesz?
Gdzie on jest teraz? Ktoś wie?
Nie wiem. Łazi gdzieś po środku.
Nie wiem.
Dobra.
Zablokował się na szafce.
Dobra, idę do góry, idę do góry.
Dobra, idzie do was.
Ola, on idzie do mnie? Czy do ciebie?
No, nie, nie, nie spodobało.
E, wszystkie, wszystkie z góry, wszystkie z góry podniosłam.
On biega, on biega, on biega tu, on... <laughs> Ja się boję, ja nie...
On polazł, on polazł chyba...
Dobra, mamy tak, mamy sześć,
Znaczy on się nie może zdecydować w sumie, on nie wie, gdzie on chce iść.
osiem, trzy, e, osiem.
Ktoś, ktoś to zapisuje?
Nie, nie wiem, co on... Nie, nie.
Krystian, zapisuj już.
Tak, tak, tak. Ja mam, ja mam, mogę.
Co? Ja nic nie zapisuję, wy jesteście na górze, ja jeszcze nie
Aha.
Ja już mam wszystko, mogę otwierać drzwi.
wlazłem.
Jest na środku, Krystian.
Czekaj, bo ja nie...
Na środku.
No wiem, ale on, on jest jakiś dziwny. Jakiś taki.
Na środku. On zgliczowany, bo mówię ci, dwie sekundy są opóźnienia pomiędzy tym, co robimy.
Hmm.
No, tylko na ciebie, Krystian, czekamy.
Dobra, dobra, dobra.
Możesz wpisywać już?
Wiem, wiem, wpisuję.
Otwieraj, tak, wpisuj, wpisuj. Ja już jestem, ja już jestem. Spokojnie. Tup, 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 tup.
Dobra.
Go, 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 go,
Idziemy, idziemy.
Damn, dobra, na spokojnie, kurde.
pum, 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 pum.
Dobra, y, internet.
Siema, koledzy.
Dobra, internet ścina po prostu.
Bieg...
Yy, mam pieniądze tylko na tapsy i na tego, więc kradnę to i to.
Eee... A ja na nic.
Klucz masz, tak? Dalej, Krystian?
Elo. Klucz dalej mam, tak.
Dobra, to
Możemy klucz
Biegnijmy, biegnijmy, nie
chodźmy.
wykorzystać, to nie problem.
traćmy na takie pierdoły czasu.
Y, to ja poproszę, żebyś otworzył tego, żebyś otworzył ten y, szkieletowy, nie?
Tak, tak, tak.
O!
O, <laughs> wlazłem w niego.
pięćdziesiąt cztery.
<laughs>
Ja też, ja też.
Dobra, pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt sześć.
Znowu, ale ja mam, ja mam, ja mam.
O Jezus. A, dobra, dobra, bo ja już nie mam, już nie mam.
pięćdziesiąt siedem teraz będzie?
O, ciemno.
Prosto chyba było, tak.
Tak prosto.
pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt osiem, ole fajnie ploś to mamy cały czas.
Tak jest. Prosto, no, no, jakby były krótkie pokoje, to byłoby jeszcze lepiej. Tam można sprawdzić, co jest, Ola, idziesz?
Ja sprawdzę, ja sprawdzę.
No dobra, ale ja biegnę dalej, nie?
Dobra.
pięćdziesiąt dziewięć.
Nie ma nic ciekawego.
Nic ciekawego, dobra, okej. Ja cały, ja mógłbym użyć przyspieszenia, ale...
Yy, sześćdziesiąt.
O, mrygnęło.
Oj. Spoko, ale idziemy na tego, do piwnicy.
No, ja otworzę, ja otworzę wajchę, jeżeli znajdę, bo jak nie znajdę, to nie otworzę. O, leci!
Leci.
Dlaczego leci?
A pytanie, otworzył nam?
No bo było migu migu.
Ja otworzyłem.
Z ciekawości?
<clears throat>
A nie, ja już i tak otworzyłem. O, mam schowaj, schowaj się za czymś
Otworzył, otworzył, otworzył.
O, ja też, ja też, ja też dostałem to.
yy, tego. Jak leci, dostałem achievementa, nie miałem tego. Ola chyba tylko miała.
Też fajne, dziękuję.
Ja dostałem.
Nie, też to dostałam dopiero.
A też? Okej, to może jakiś nowy. Ej, no i gdzie jest ten pokój? E, migu
Yy, chowaj się,
Znowu mrygnęło.
migu było.
chowajcie się, chowajcie się. Co to jest?
E, to jest piwnica ta, taka, gdzie trzeba znaleźć.
Lec... Ci?
Nie strasz mnie, Jezus.
Tu nie ma.
No myślałem, przepraszam, to było pytanie takie.
Ja tu za... Ja tu zawału dostaję, że leci.
Le...
Mówię, ja tu...
Dobra, nie ma, nie ma, nie ma.
Ja tu zakończone, kurde.
Po twojej stronie, Christian. A nie, nie wiem, nie wiem, nie widzę.
Nie, u mnie nie ma nic.
<laughs>
U mnie nic nie ma.
A za wentem tutaj nie ma?
Dlaczego? A może ja
Ty, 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 ty,
Nie, nie ma.
minąłem, kurczę, może ja jestem ślepy, ja może...
ty, ty. Po drugiej stronie pewnie w tego. Tam, gdzie łazi Maciuś.
Nie...
Pewnie tak, pewnie tak.
A to razem weszliście w to samo miejsce po prostu.
Tak, tak.
Wszy- wszyscy weszliśmy w to samo miejsce.
Wszyscy weszliśmy w tą samą stronę.
No to tak nie lubcie.
Dobra, otworzyliście, to ja idę dalej.
Żartuję. Otworzyłem, no.
A jest?
Tak, tak jest.
A, nie powiedział nic cwaniaczek.
Ale było słychać pstryk, pstryk.
Z której strony mam iść? W tą czy w tamtą?
Którą ja mam misiola?
A w tą, w tą, dobra, dobra, jest, jest.
No tu!
Biegniemy, biegniemy.
O nie, o nie.
Było migu migu?
Mryga.
No.
Tak.
Yy, dobra, ja idę do tej.
Ja mam szafę.
Ale ja nie wiem, czy idzie.
Leci.
Leci.
Idzie, dobra. Dobra, dobra, dobra.
Na pewno leci, sto procent.
<laughs>
Dobra.
Poszedł?
Biegnę za nim, gonię cwaniaka,
O,
Goń go, goń
ucieka, sześćdziesiąt sześć.
dobrze, dobrze.
go!
Ale nie ma tego pokoju, nie?
Co to jest za kupa?
O, y, ma ktoś wytrych?
Z tym. Ja nie.
Nie.
Dobra, czyli musimy znaleźć.
Szybki kluczyk.
Mm.
Yy, w szafce pewnie.
No pewnie tak.
<laughs> Ale fajnie.
Nie.
Nie, nie ma.
Co?
Hmm. A gdzie jest kluczyk?
A, mam, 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 mam.
A, na fotelu siedział, dobra.
No. No
Fotel, fotel.
Okej.
kurde, schował się cwaniak.
sześćdziesiąt siedem, sześćdziesiąt osiem.
Dobra.
Myślicie, że znowu będziemy uciekać?
Mm.
Nie, za szybko jeszcze chyba.
O, bateria, bat... A nie, to nie jest bateria, jednak pomyliło mi się.
<laughs> Bateria, bateria to nie bateria.
<laughs> Już myślałam.
O, jest, dobra.
<laughs> Dobra, otwieraj tego.
No.
Bierzemy roślinkę.
Migu, migu.
Dobra, szybko, bo mi, mi...
Tak. Dawaj roślinkę. Dobra.
Mam.
Speedrun, pieniądze.
Ale czemu? Czemu ty tak mle...
Oczy, oczy, oczy. Bo
Oczy,
A dobra, no
oczy.
oczy.
to siupel, no to siupel.
Oczy, oczy, już nasz nikt nie żoboczy.
<laughs>
Dobra.
siedemdziesiąt jeden.
Chodźmy dalej.
La, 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 la.
<laughs>
A ja myślałam, że ty na koniec sobie zostawisz na te najgorsze pokoje.
No. No właśnie, miałeś zostawić na koniec przecież. Jedna osoba biega, druga osoba nie.
Ale to ja już, ja już i tak, ja i tak miałem tylko jedne tapsy. Kto z was ma więcej?
No dobra. Nikt.
No ja też mam jedną.
A ja nikt.
A.
No nie, znowu
A ja
Prosto,
walnęłam
nikt!
prosto,
drzwi.
A ja nikt!
prosto.
<laughs> A ja nikt!
<laughs> Prawo.
E, prawo.
Prawo.
Prawo, dobra.
<laughs> Lewo.
Maciek po polskiemu mówi, a ja nikt.
O co ci chodzi? Wiesz, jak ciężko tym głosem mówić?
Lewo.
Sam, sam sobie zmieniaj tonację głosu.
Jakim głosem to tu nie, to to nie jest twój naturalny?
Nie, to modulator na Alt F cztery działa, działa u
Modulator!
Ty,
wszystkich.
<laughs>
Ty.
modulator, musimy iść dalej.
O, ale słuchajcie, ten modulator działa tylko u innych Jupiterów, jak oglądają, nie u nas, wiesz?
Prosto. Tak?
Alt F cztery działa
Aha.
A.
wtedy u nich, no.
O, mrygnęło.
No.
No, no, no.
Są szafy jak coś.
osiem jeden.
Czekam chwilę.
O kurde.
O nie! Gorszy!
O! Dobra, schowałam się.
Ja nie wiem, czy za szybko się nie schowałem.
No.
Dobra, od razu. Bardzo szybko trzeba.
Jezus.
No jeju!
Ja nie... Ja wyleciałem i umarłem!
Ja nie ogarniam, ja nie ogarniam.
On, on jakoś tak dziwnie, on zawsze przelatywał i wracał od razu, a on chyba przez to, że Ola przeszła kilka pokoi, to on przeleciał u nas, zanim doleciał do Oli i wrócił.
Krystian, nie, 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 przeszłam tylko jeden.
Słuchaj, wiesz co? Ja już wiem, jak on leci. On cwaniaczek się gliczuje, jak to glitch.
On trochę za szybko lata, nie?
<laughs> I, i on, on leci od lewej do prawej teraz.
Dobra, proszę.
Rozumiesz? On nie leci standardowo.
Ale nie, u, u, mnie, u mnie poleciał normalnie, tak jak myśleliśmy, ale strasznie długo mu to zajęło, plus jak doleciał do nas, to chyba mi się wydaje, że doleciał, leciał dopiero do pokoju Oli.
O!
Jak on od lewej do prawej poleciał.
Znowu.
Dobra, ty się schowaj tu, ja tu. Leci.
Leci.
Dobra.
Jak szybko w ogóle, co jest? Ty, dźwięk się pojawił dosłownie tutaj, po prawej stronie.
Raz, raz szybko, raz powoli, dziwnie to kurde robią, no, no, no.
Chodźcie chłopaki, bo wy tam płaczecie, a my przejść musimy bardzo szybko grę.
Idziemy, no ty, ty ze speedrunowałaś to tak mocno, że tego, że aż do ciebie leciał ambush, kurde, no.
No. Ale przepraszam, chciałeś speedruna, to masz speedruna.
osiem,
No chciałem
O co ci chodzi?
dziewięć...
speedruna, ale takiego, żeby nie umrzeć, a ja umarłem.
Teraz szklarnia będzie, słuchajcie, pewnie.
Teraz jak umrę, to już po mnie, kaput. No, no tak, no sto procent, bo zawsze po
Może ta.
No.
tym tym jest szklarnia.
Więc e, powodzenia.
Teraz, teraz fokus i nie możemy się odzywać.
Ja świeczkę wyciągam.
Ola, to ci się świeci ta zapalara, czy...
Tak, świeci mi się, tylko ja pułapek nie widzę, to jest najgorsze.
Ja też nie. No.
Schowajcie się, schowajcie się! Dobra, nieważne, bo to tylko to oko, to, to oko.
Leci?
<laughs>
Jezus, Jezus.
Jezus, nic nie widzę totalnie.
Nic nie widzę. No zapal się, latalo!
Nie, nie pali mi się moja.
A, wlazłem!
Leci! Leci!
Dobra.
A! Dobra, byłem akurat w szafie.
Leci, leci, słyszę.
Wiecie co, jak coś, to się trzeba schować do szafy.
Aha. Kumam.
Wiecie, jaki jest problem?
<laughs>
No.
Ja nic nie widzę.
<laughs>
Ja nic nie słyszę.
Ja teraz też nic nie widzę, słuchajcie. Ciemno mam przed oczami.
Leci czy nie leci?
Nie wiem, ja nie żyję, nie mogę się zrespić.
Leci, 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 Maciek!
Aaaa! Dobra, schowałem się, ale problem, bo już nie mam, już nie mam tych.
Dobra, dobra. Gdzie jest Krystian? Krystian jest tu. Dobra, Krystian, wchodzisz w drzwi? O!
Ja, ja wlazłem w jakieś złe drzwi.
<laughs> dziewięć siedem, dobrze wlazłeś.
Encounter the Void.
<laughs>
Do szafy, Krystian, wchodź! Dobra.
Słyszę właśnie, ale kurde no! To Maciek też umarł?
Dobra, już, już. Nie wiem.
Nie!
A nie, Maciek jest, Maciek jest.
Jestem, co wy mnie już na śmierć skaziujecie?
Ja nic nie widzę!
Ja też nic nie wiem!
<laughs>
Ała!
Maciek właśnie umarł.
Kolce! Kolce!
Krystian, ja też nic nie widzę, uwierz mi.
Jestem, jestem!
O, udało się!
Jest!
Eh, eh, eh.
Otwarte jest, otwarte jest!
No to teraz jeszcze figurę musicie zrobić.
A co, ty umarłaś?
Szybko!
A ty nie możesz się zrespić?
No, ja umarłam, ja umarłam, bo ja głupia stanęłam obok szafy, bo myślałam, że starczy, a czy jednak trzeba
Uh, uh. To...
Ale to nie możesz się zrespić już.
wejść.
Nie może, na tym
<laughs> Nie.
O nie.
levelu nie można. Dawaj, dawaj, bo to speedrun jest, nie możemy na takie pierdoły lecić.
<laughs> Ale przynajmniej przetestowałam, słuchajcie, więc trzeba się chować.
O kurde, o kurde, zrypałem, zrypałem, zrypałem.
Jeju. Ja, ja nic nie widziałem, po prostu był czarny ekran u mnie.
Gdzie mamy uciekać? Krystian, gdzie mam uciekać? Bo
Prosto.
E, pro, prosto i, prosto i na prawo.
zrypałem.
On jest wolny w miarę, spokojnie. Dobra. Krystian już... Krystian, gdzie ty robisz? Co ty robisz, Krystian?
<laughs> A, a, Mayday!
Ty już, Krystian, dawno mogłeś kucnąć.
Mayday! Łapie mnie!
Maciek, uspokój się!
Gdzie? Ja nie wiem, gdzie on jest. Czy on jest tu obok mnie, czy...
No Maciek, szukaj kostek.
Maciek, jakieś info, gdzie on jest? Coś?
Maciek sam nie wie.
Ja nie wiem, bo ja mam ciemno. Halo?
W sensie ja bym się wychylił, ale...
Nie, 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 Krystian, nie wychylaj się, on tam jest w tym pokoju obok ciebie. Stój tu.
Jakby poszedł sobie stąd.
Dobra, dobra, poszedł, poszedł.
Pot, potworcian?
No, to wejdź, wejdź do tego pokoju.
Potworcian, gdzie jesteś?
Jezus.
Tu na podłodze jedną masz na pewno. Dobra, dobra.
Ja, Krystian-chan, idę do góry poszukać.
Tu jest jedna, dobra.
<laughs>
Tylko gdzie on teraz idzie?
Tup, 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 tup.
O, obok Krystiana przechodził, dobra.
Ja nic nie widzę, tu jest tak ciemno, nic.
No. O kurde, tu nic nie ma.
O! Chyba wracał.
Chyba ta.
Maciek, byłeś w ostatnim pomieszczeniu?
Nie, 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 musisz tam po, po, przechodzić, wiesz? Jakbyś mógł, z łaski swojej.
O, tu jest Krystian, dobra.
Jak on tu wróci teraz, to jestem w pupie.
Nie, nie wróci, nie wróci.
W środku są jeszcze bezpieczniki.
Dobra.
Ja otworzyłem...
A tu nie ma nic w ostatnim pomieszczeniu.
Ja otworzyłem jak coś.
Co otworzyłeś?
O.
Blakuję raz, dwa, trzy, czterech. Yy, to pomieszczenie otworzyłem.
A, bo, Kry- bo Krystian dalej jest tam z figurą, wiesz?
Okej, okej.
Idzie w moją stronę.
Chyba, chyba będzie wchodził do twojego pokoju. Kurde, nic nie widzę u Krystiana.
Ja też nie!
Ja nie wiem jak biec. Ja nie wiem jak biec.
O Jezus.
Na środeczek?
On tu wlazł do... Okej, dobra. To jest chyba...
A gdzie...
Dobra, Krystian, wychodź stąd. No, wychodź stąd.
Ale ja to muszę w lewo pójść.
Aha.
Kurde, mnie goni, mnie goni, mnie goni, mnie goni.
Słyszę, ale nie widzę. Mam jeden.
O, Maciek, jesteś tu, gdzie Krystian praktycznie.
Tak?
Tak.
Słyszę gdzieś, ale nie widzę.
O, Maciek, on cię, on cię usłyszał, on cię słyszał, Maciek! Maciek, on cię słyszał!
<laughs> Nie, nie. Dobra, przeżyłem to, Ola.
O, dobra, poczekaj, gdzie jest Krystian? Krystian jest tu.
Tu jest... A, tu jest. Mam, o, mam ostatni.
Dobra.
Nie wiem, gdzie on tam... O, dobra.
No.
Bo wszystkie, bo wszystkie.
O Jezu.
Wszystkie, wszystkie, wszystkie były.
Ale chwila, ja będę dalej w tym samym miejscu?
Pewnie cię teleportuje. Przecież nie możesz być za falą ognia.
O! Dobra, czyli tak naprawdę jedna albo dwie osoby mogą szukać, a reszta musi tego.
Dobra, no.
Ale ty zrobiłeś to już, czy...
Nie, no teraz dopiero robię
Razem róbcie, bo
A.
siedem, cztery,
może któryś z was zrobi szybciej.
Właśnie, właśnie chcę.
siedem, cztery, siedem, cztery, sześć, dwa, pięć.
Ale strasznie powoli teraz. A, zapomniałem, że to przyspiesza.
Trzymam kciuki.
Proszę.
Spokojnie. Zrobimy to dla ciebie, Ola.
<laughs>
No, fajnie by było.
Dobra, pierwszy etap z głowy. Teraz uwaga, drugi etap. Pu, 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 pu,
Dobrze.
Ale mądrze wyglądacie przy tej skrzynce.
pu.
No.
Zrobiony drugi etap. Robię trzeci etap.
A ty, Maciek, robisz czy udajesz?
A co jeszcze jedno muszę zrobić?
<laughs> No, trzy tutaj są do zrobienia.
Osiem?
No, ciekawe, ciekawe, co wy tam robicie. Szkoda, że nie mogę tego widzieć, jak wy to klikacie.
Dziewięć?
Żaden z was jeszcze nie zrobił, no dawajcie, dawajcie.
Nie, jeszcze nie. Czekaj, no.
O,
Cztery... Sześć? Które?
o nie.
No czekaj, no to jest szybko leci, Jezus!
A jedna jest niewiadoma, tak?
No ja wiem.
Jedna jest niewiadoma.
Tak, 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 tak.
Tak. Nie no, chwila, zabiera mi progres.
<laughs> Bo źle zaznaczyłeś.
<laughs>
Pięć, dziewięć, dobra, teraz?
No chłopaki.
Ja nie wiem, nie kumam.
<laughs>
<clears throat>
Dobra, to na pewno musi być odznaczone.
O matko, o matko, ile czasu.
Nie no, co jest?
Dwa, trzy, ja nie wiem, kurde, za długo to trwa, ja nie czaję.
To odznaczone.
<laughs>
Tak?
Osiem, dziesięć, osiem, dziesięć, trzy, dwa, siedem.
Zagadka logiczna ich pokona.
<laughs> A, a pie, pięć nie było?
O Boże.
Co jest?
O co tu chodzi?
Sześć puste.
<laughs> Ja nie kumam!
Nie no.
Ola, ja nie kumam ostatniej zagadki! Coś jest nie tak!
No nie, ty łamigłówka życia to jest w ogóle.
W ten sposób?
Nie wierzę w was po prostu.
O, dobra, zrobiłem.
O, gratuluję.
No, w końcu!
Nie wierzę w was! Ola, która zawsze tu siedzi dwadzieścia minut.
Nie w tą stronę!
Elo!
Maciek, nie w te drzwi biegłeś!
Widziałem, widziałem, widziałem właśnie.
Ale no, najlepszy speedrun na końcu szczególnie był z wpisywaniem.
No.
Maciek, czemu patrzysz się w dół?
Nie wiem, bo się bałem.
Mam wrażenie, że wszystko szło nam w miarę szybko do momentu ambusza i teraz z tym zbieraniem i wpisywaniem.
No, to spisywanie było chyba najgorsze.
No to dobry speedrun.
Ale pierwsze pokoje szły nam naprawdę nieźle, naprawdę szybko nam szły, muszę przyznać.
No.
No, figurę chyba w siedem minut zrobiliśmy? Do, w sensie pięćdziesiąt drzwi?
To nie wiem, czy to jest szybko. Ja zakładam, że można byłoby ją jeszcze szybciej zrobić, jakby się wzięło tapsy i po prostu biegało z nią i zbierało te książki.
No oczywiście, że tak.
Ale to no, różne strategie pewnie na to i tak dalej. Kurde. Tylko Olki nie ma, Olka zniknęła, kurde.
Dead.
No trudno. Ola się tylko śmiała, jak robiliśmy bezpieczniki.
Pa, pa.